Cześć wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmku Call of Duty Modern Warfare 2. Widzicie tutaj opłatki śniegu. Pamiętacie, rok temu na majówkę spadł śnieg, słuchajcie, grill, a tutaj wychodzimy, patrzę, a tu nagle śnieg i lipa. Atrakcją był śnieg, ale tutaj mam dla was materiał, gram tutaj ACR-em MW2 i postanowiłem, żeby uczcić tę jakąś rocznicę, że spadł śnieg. Postanowiłem dodać sobie efekt śniegowy. Fajnie wygląda, prawda? Mam nadzieję, że wam się podoba. Dzięki wam za te łapki pod każdym filmikiem jest już ponad 100 łapek. Dzięki jeszcze raz wielkie. Jeżeli dacie radę, możecie klikać myszką pod tym filmikiem łapkę. Będę naprawdę wam wdzięczny. Słuchajcie, Modern Warfare 2 ACR, wyniku wam nie podam, zobaczycie sobie na koniec. Gram tutaj ze znajomymi, także było naprawdę ciekawie, serdecznie ich pozdrawiam. Pytaliście się, czy do Modern Warfare 3 zorganizuję Open Lobby. Tak, zrobię to Open Lobby, informację zarzucę wam po południu w tygodniu na Facebooku. Także kolejne Open Lobby to będzie z MW3, także szykować się. Wezmę sobie pięć najszybszych osób, które się zgłoszą i będziemy napierdalać i gramy z mocą. Trochę informacji o GTA. Informacji GTA, bo to jest jedna właśnie gra, którą chcę kupić na jesień. Na jesień będzie COD, będzie Battlefield, będzie FIFA i będzie na pewno GTA. Jedna na początku przykra informacja. Gra pojawi się 17 września, to powinniśmy się cieszyć, ale pojawi się na konsolę 1, na PS3, na Xboxa 360. Szefowie Rockstar nie potwierdzili, na razie nie zaprzeczyli, że gra pojawi się w ogóle na PC. Jeżeli tak by było, to byłoby pół roku odstępu w stosunku do GTA 4, jak mieliśmy. Najpierw się pojawiły na konsolę, później pół roku w grudniu pojawiła się ta gra na PC, chyba albo nawet i dłużej, w 2008 roku, nie pamiętam już za bardzo, ale jakiś okres był pół roku przerwy. Także musielibyśmy czekać pół roku. Fajnie tutaj, prawda? Fajnie go załatwiłem kampera. Pamiętajcie, nie kampić w MW2, bo dorwę was i semteksem w tylca. <laughs> Dobra, wracamy do tego GTA. Także mamy trzy postacie, będą trzy, słuchajcie, postaci. Trochę poczytałem sobie, się właśnie zastanawiałem, jak oni będą chcieli połączyć te trzy postaci, żeby to grało w całą jedną spójność. Każda z trzech postaci będzie charakteryzować się dla siebie odpowiednimi takimi zdolnościami. Jeden na przykład będzie podczas strzelanin mógł zwalniać czas, drugi podczas pościgu, a trzeci będzie miał na przykład większą moc zdrowia i tym podobne. Każdy będzie swoją postać zboostowana, ale zastanawiałem się, jak te postacie będą ze sobą ingerować w tym dużym świecie. I słuchajcie, będzie to działać właśnie na zasadzie Google Earth. Czyli jak gramy na przykład jedną postacią, ta postać nam się znudzi. Mam tutaj pada. Weźmiemy sobie, naciśniemy magicznie na przykład L2, tak, to jest L2. Automatycznie mapa z GTA robi się nam na Google Earth, czyli wszystko wypierdzielane praktycznie w niebiosa. Widzimy całą mapę z góry. Analogiem przesuwamy sobie na drugą postać i z powrotem Spadamy, lecimy w dół i wcielamy się w drugą postać. Te postacie oczywiście będą od siebie zależne. Jedna będą wspólne przede wszystkim też misje. Na początku myśleliśmy, że to będą trzy postacie, które jedynie raz na jakiś czas ze sobą będą grać, a to one będą od siebie zależne. Słuchajcie, będziemy mogli na przykład planować napad na bank. W innych częściach, w innych grach wyglądało to w momencie tak, że dostawaliśmy telefon, jechaliśmy, albo po drodze zabieraliśmy jakiegoś kumpla tego i był napad na bank, a tutaj troszkę to będzie też inaczej. Napad na bank to będzie już sama kwintesencja, potwierdzenie naszej doskonałości, naszej perfekcyjności, możliwości planowania taktycznego. Mianowicie wybieramy sobie znajomych, czy będzie jeden nasz znajomy, czy będzie nasz dwóch znajomych, czy będzie trzech. Nie wiadomo, jak to będzie miało się do trybu multiplayer, do trybu online, ale gdy już zbierzemy tych znajomości, będziemy musieli udać się do sklepu z bronią, wybrać odpowiednie uzbrojenie. Ba! Będziemy musieli pojechać do tej lokacji z tym bankiem, zobaczyć, czy w tym banku jest ochrona, ile jest kas, czy są kamery. Później pojechać, uzbroić się, załatwić sobie transport. Także samo przygotowanie do misji będzie o wiele dłuższe i bardziej ciekawsze niż kwintesencja upierdolenia, zabrania pieniędzy i wyjazdu z tą gotówką. Także zobaczcie, jak fajnie to wszystko wygląda, jak ten system logiki i system rozwoju misji się będzie sprawował. Mam nadzieję, że na samym napadzie na banku nie skończy się, że to będzie tylko kwintesencja rozwoju postaci. Mam nadzieję, że będzie zapożyczony z GTA San Andreas system rozwoju postaci, że będziemy mogli się na siłkę przypakować albo zrobić sobie fajnego grubasa z czapką, z taką czarną czapeczką, z jakimś napisem. Także tak będzie wyglądało mniej więcej GTA. To jest dopiero początek, to jest dopiero początek zapowiedzi, podają właśnie pierwsze newsy, 17 września jest premiera. Ja osobiście posiadam konsolę Xboxa 360, ale chciałbym mieć tam jedna gierka na PC, na PC lepiej by mi się jednak grało. Mam też monitor 23-calowy LEDowy. Wiem, że można konsolkę podłączyć pod HDMI, ale planuję na jesień zakupić sobie nową kartę graficzną i chciałbym rzeczywiście zobaczyć wtedy możliwości teksturowe. Wiadomo, gry na PC w tej chwili wyglądają lepiej i GTA akurat by fajnie wyglądało. A, ba, jeszcze zapomniałem powiedzieć też o silniku. Słuchajcie, silnik graficzny będzie bazował na czwórce. Będzie bazował na czwórce, ale będzie ostro podrasowany, ostro podrasowany. Lecąc samolotem, tekstury nam się z budynków nie będą doczytywać. Także jak będziemy z góry, będziemy widzieć praktycznie cały zasięg nowego miasta. Miasto ma być czterokrotnie razy większe od San Andreas. Nie czy Vice City. Vice City połączone z Los Santosem. Jakoś tak, że czterokrotnie ma być większe. Ale to ważne, czy większe. Ważne, żeby to miasto było czymś przepełnione, bo mogą być tereny puste, a powiedzą, że czterokrotnie większe. Dla mnie może być nawet miasto delikatnie mniejsze. Ważne, żeby coś się w tym mieście działo. Patrzcie, już nam zleciał komentarz. Materiał nam zleciał. Grom pierwszy, ładnie.
Także tym śniegowym materiałem z Modern Warfare 2 żegna się z wami Sebo. Pamiętajcie o łapkach i komentarzach. Słyszymy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam was, trzymajcie się do niedzieli, do kolejnego materiału. Jest moc!